Zobaczcie, widzowie, jakie będziemy mieć zestawiki ładne w sprzedaży, ale to już za chwileczkę, za chwileczkę, za momencik, jak to się... Co tu się stało? Piotruś smacznego. <laughs> Chipsy na fakturce. Dobrze.
Dieta.
Słuchajcie, najważniejsze, praca w grze, ale Piotrek jest szczupaczek, bo Piotrek jest, zobaczcie, jaki on jest szczuplutki. Jak ja bym chciał...
To Marcin mi rozsypał tu.
A to Marcin ci posypał.
No.
Marcin, nie syp Piotrkowi w czasie pracy. Sobie sypcie po robocie.
I to na faktury.
Pogubił mi się wątek, przepraszam. Moi drodzy, bo tak, ogólnie dzisiaj robimy wyprzedaż, bo to wiecie, zwertowanie magazynu, no i po jakimś czasie zbiera się towar, który nie rotuje. Z różnych względów. Niektórzy powiedzą, to się nie sprzedaje, bo dziadostwo, badziewie i tak dalej. A często jest tak, że to są fajne wędki, tylko po prostu nie dostąpiły dobrodziejstwa marketingu, że tak się wyrażę. Dobrze, Marcin, mówię?
Nie, to takie niedocenione może bardziej, o.
Niedocenione, tak. Niedocenione przez marketing, nikt im nie poświęcił czasu. No słuchajcie, tak wygląda handel. No co tutaj, no ja nie będę wam tu jakichś kitów do głowy kładł, tak to po prostu wygląda.
Z każdej serii wędek zawsze się znajdzie jakiś tam jeden, który najmniej schodzi, o.
Słuchajcie, to zazwyczaj są jakieś wędki na klenia, wędki jakieś okoniówki. Zaraz sobie obejrzymy. Myślę, że warto tym bardziej, że to są wędki, które no, leżały u nas dosyć długo, no i będą puszczane poniżej kosztów zakupu, więc ściągnęliśmy majtki. Strasznie już nas z tyłu boli ogólnie, bo no taki powinien <laughs> handel wyglądać.
Ściągnęliśmy
Ale moi drodzy, no trzymanie towaru w magazynie na zasadzie, że o, może się kiedyś sprzeda, no tak nie można robić w obecnych realiach, bo to trzeba po prostu upłynniać, wymieniać na inne rzeczy. I co, fajne to?
No fajny. Na to ten kolor oczywiście. Kiedyś łowiłem na to karasie, liny i wzdręgi. Na ten kolorek, no na taką tratwę.
Na to. Dobra, nie tym się mieliśmy dzisiaj zajmować, tak więc lecimy z wędkami wyprzedażowymi. Obejrzymy sobie teraz 5 sztuk, jakichś takich bardziej, Marcinku, lightowych, coś tam powybieraj nam, zobaczymy, no.
Lajtowych? A może taką jakąś dłuższą wędkę pod dropshota też i...
No to dawaj, zobaczmy, co to takiego.
Co? Dropshot. Taka okoniówka.
Czekajcie, jak to tak nagrać, aby dobrze było widać? To chyba ty musisz iść tam i będziemy to na tle Piotra nagrywać, ciężko pracującego.
Zobacz, wędka pod troczka. Nie wiem, czy tak będzie widać.
Wędka pod troczka. To jest Savager, co nie? Ty, fajnie tutaj tą wędkę widać na tle tych kartonów.
Do 6.
No. Do ilu ona jest gramów?
Już ci mówię. Do 16 gramów, długość jest 2,74.
Wędka pod troczka. Ale ona ma zapasu mocy, jak na 16.
No ma.
Dawaj jeszcze raz ją przygnę.
Jak to wklejka.
Jak to? No, bo to jest wklejeczka. Jeszcze mocniej, mocniej, mocniej.
Może one się łamią, dlatego się nie chcą sprzedać. Nie, wszystko jest kurde.
Nie. Wszystko jest ok.
Słuchajcie, jest tutaj zapas mocy, tu się nawet ze szczupakiem można spokojnie pobawić.
Powalczyć.
Nawet na lekko można sobie zaatakować sandaczyka i teraz najlepsze, tak.
Co najważniejsze, cena. Cena początkowa 1126 zł, teraz kosztuje 624.
Co ty opowiadasz? Ja pierdzielę. Czyli oddajemy ją...
Za pół ceny.
Smutne, co? No ale no niestety, więc taka fajna wędka trafi w czyjeś dobre ręce.
Prawie za pół ceny, żeby ktoś mnie nie poprawiał, że później, że liczyć nie potrafię.
Na pewno cię poprawią, ale poprawią cię, Marcinku, poprawią cię, się nic nie bój ogólnie. Dobra, lecimy z... O, słuchajcie, tu są sakury. Dawaj mi tu sakury, wyciągaj.
Też są sakury. A może... No dobra.
Dawaj jakąś sakurkę, no przecież sakury...
Sakurę, dobra.
Słuchajcie, sakury były z nami od początku, ale jeszcze jakieś sztuki zostały. Tak samo się przenieść na tamtą stronę. Co to jest za wędzisko, do czego ono służy?
Sakura Tsubaki Trout Game.
Trout game, czyli coś dla łowców.
Tak, poczekaj, 2,13 od 2 do 7 gramów.
Pokaż.
Ale to jest, kurde, powiem ci, że nawet i na pstrąga tego, pstrągówka.
To jest taki... To jest pstrągówka zwykła.
No.
No widzisz, bo kto... No słuchajcie, ta wędka jest opisana jako trout game i pewnie ludzie przychodzili do sklepu, brali to sobie w rękę, tak kurde, jaki ten trout game mocny, no to tego nie kupią.
Jak ja gdzieś bym jechał za granicę, to bym na pewno wziął gdzieś na pstrągi, ale co najlepsze, zobacz, patrz, zobacz.
Ale pokaż mi tą. A co to jest? To jest travelek?
Pakujesz do
O kurde.
walizki, <laughs> walizeczki chciałem powiedzieć.
<laughs> Okej. No, panie. Piękna sprawa. Ile to takie kosztowało, ile kosztuje?
Właśnie, cena najważniejsze. Kosztowała 645 zł, kosztuje w tym momencie 299.
Majtki opadły, pupa boli, co tam się działo, normalnie to lepiej nie mówić, ale jest tam ogólnie smutno. No na tym to już nie zarobimy. Do tej wędki poprzedniej dokładamy pieniądze.
Chciałeś pomaczać, proszę.
Niestety tak, chciałem, no.
Przygończ?
No. No słuchajcie, to jest taka mocna, mocna okoniówka, ale pstrążek tu też się ogarnie. Fajny trawelerek. No, dobrze. Co mamy? A, najważniejsze, bo nową zakładkę tworzymy. Słuchajcie, zakładka nazywa się Dla widza. I właśnie w tej zakładce Dla widza będą prezentowane takie rzeczy, które tutaj mamy na filmie po wyprzedażowych cenach, abyście mogli to bardzo łatwo znaleźć. Więc te wszystkie wędki po cenach wyprzedażowych, tak Piotrze, udało się tą zakładkę stworzyć?
Jest zakładeczka, proszę bardzo.
Bangla? Pokażmy. O, tu są te wędki.
<clears throat> Dla widza wędki. I tu mamy te wędeczki.
Ale poczekaj, bo tu na górze nie ma.
Czego nie ma?
Tu musi być dla widza gdzieś. Tutaj ją wsadź.
No, gdzie tu jest menu zrobione?
Ale na górze też musi być. Dobra, lecimy z następną.
Dobra, też lecimy z Sakurą.
Mhm.
Tu jest, żeby nie było, teraz 1 plus 1.
To zapraszam tam.
Żeby nie było, że w trzy składzie znowu to teraz 1 plus 1.
1 plus 1. O, ty, to jest taka, to jest sandaczóweczka taka lekka. Co to jest?
No, czy sandaczówka to bym nie powiedział może, ale dosyć szybka, do 15 gramów.
Ale no to mocy ma.
190 cm długości.
Pokaż.
A to ty spokojnie można sandaczyki łowić, no co ty chcesz? Sandaczyk, szczupaczek do 15 gramów to jest opisane, niedoszacowane, to ma dużo, dużo więcej zapasu mocy. A cena? Coś było o tym?
A właśnie, cena oczywiście, najważniejsze.
Najważniejsze.
Cena początkowa 350 zł, w tym momencie 163.
Majtki zdjęte, seks przez widza może być wykonany w każdej minucie. Jeśli on to zamówi, to znaczy, że wykonał seks z zadziorem.
I tych wędek nie jest.
Niestety Zadzior nie wyszedł na tym dobrze, moi drodzy, tym razem. No niestety, no co mogę powiedzieć, no.
I co jeszcze raz, Sakura?
Może być, polećmy po tej sakurze.
Dobra. I też to jest w ogóle jednoskład teraz.
No.
Jednoskład, co to jest? 2,13 do 10,5 grama.
O, przygniemy.
Bass game. Zobacz.
Ty, ale to jaka jest sandaczówka, słuchajcie.
Ta jest mocniejsza.
Weź ją dawaj z drugiej strony. Ależ to jest piękny kij.
No, sandaczyka też by wpiął.
Słuchajcie, to jest taka wędka, z którą możecie jechać tak do Holandii, łowić te duże okonie kapcie, czy do Hiszpanii łowić te duże okonie kapcie, ale jak będziecie chcieli połowić sandacze, to się w ogóle ta wędka nie wstydzi i nie boi. Taka, ile ona ma długości?
2,13.
Całkiem fajna wędka, na przykład na kajaczek, na bellyboata, bo krótka.
Od 3 do 10,5 grama.
No to no tak, to wiadomo, że jak ktoś przychodzi do sklepu, bierze taką wędkę, widzi opis, sobie ją ogląda, mówi, coś tu jest nie tak, ale kij fajny, naprawdę. I to jest?
Teraz z Ike'em. Ike. Ten, który ci pokazywałem.
Ike? A, no to kurna, słuchajcie, to, że ta wędka się nie sprzedała, to jest po prostu niewiarygodne. Poczekaj, bo to o tak, aby złapać, no dawaj do góry bardziej. To jest przepiękny kij, przepiękny kij. Długość, ciężar wyrzutu?
Już ci mówię. Do 20 gramów, ale długości tu nie ma podanej, ale to chyba była coś koło 2,20, 2,13, chyba tak.
Bo pewnie jest w stopach. Pokaż, pokaż ją.
Miałem tam na kartce rozpiskę.
Jest. Jaki to jest elektryk.
1 plus 1.
Co byś łowił tą wędką? Bo to by się spodobała ta wędka, co?
Na pewno, no, okonie tak, na dosyć szybko. Ale sandacza też bym wciął na nią.
Pamiętajcie, że mówiąc o sandaczach, to mówimy o łowieniu sandaczach na lekko. Jak się łowi sandacze na lekko? To wiadomo, że to są cieńsze plecionki, finezyjne przynęty na finezyjnych obciążeniach, chociaż niekoniecznie. Bardzo ostre haki i niedokręcony na beton hamulec kołowrotka. Nie jest to do łowienia w karczach, nie jest to do łowienia w Wiśle, nie jest to do łowienia w miejscach, gdzie są zaczepy, ponieważ wtedy będziemy tracić duże ryby. Ale jeśli macie jakieś fajne łowisko z sandaczami, gdzie jest równe dno, gdzie one w te zaczepy nie wchodzą, gdzie nie mają gdzie uciekać, to właśnie możecie je łowić w ten sposób i to też jest bardzo fajne łowienie.
Wędka za pół ceny początkowej.
A to teraz cenę.
Cena początkowa 670 zł, w tym momencie 333.
Jaka cisza.
Znowu jakiś widz wykona z nami zabieg, po którym znowu będzie tył bolał. No ale no, co zrobić? Takie życie. Ale to już ile tych wędek pokazaliśmy? Bo to już chyba na ten filmik wystarczy.
Może jeszcze jedną pokażemy taką, co?
Zaraz będzie następny. Zaraz będzie następny. Tak? Jeszcze jedną chcesz?
No to jedną. Jeszcze też taka wędka pod dropshota, pod troczka, SG2.
Dobra. Dawaj, przyjmiemy.
I to jest dropshot special.
Dropshot Special.
Specialist.
To jest dopiero sandaczówka. Taka lekka. Jezu.
I czekaj, parametry.
Zobaczcie, to w tym miejscu tnie.
No w sumie bardziej sandaczówka, bo aż do 28 gramów, no to...
Mhm.
No ale no fajny, 2,43.
Ale to jest fajny kij. No to mega to jest kij. Ja nie wiem, dlaczego to się nie sprzedawało. Spójrzmy teraz z bólem wiadomo czego na cenę. 375 cena początkowa, 208 zł cena finalna wyprzedażowa. Moi drodzy, te wędki i różne inne też są w zakładce dla widza. Już nam Piotr tutaj przystosowuje, aby ta zakładka dla widza była również tam na górze, na stronie głównej, jakbyście to na komputerach robili, na telefonie też szukajcie zakładkę dla widza i po prostu korzystajcie z tej okazji i przyprawiajcie nas o tak zwany ból.
Wędek jest naprawdę nie jest dużo, także nieraz w niektórych modelach może być kto pierwszy, ten lepszy.
Nie, bo to są takie wędki po sztuce. To są modele po sztuce tutaj pozostawały.
Nie no, niektórych było tam troszkę więcej, no ale...
2, 1. To trzeba być bardzo czujnym, bo praktycznie są po jednej albo dwie sztuki są
Dokładnie.
No.
tego.
Tak więc, drodzy widzowie, sprawdzajcie ceny, posprawdzajcie ceny w internecie, napiszcie, co sądzicie o naszej wyprzedaży, czy was na naszym miejscu też by bolał zad po prostu, bo wiem, że wśród was jest wielu przedsiębiorców, biznesmenów, ludzi, którzy też prowadzą działalności gospodarcze, no ale mamy takie czasy, jakie mamy dla biznesu. Wydaje mi się, że to nie są czasy specjalnie sprzyjające. Piszcie, co o tym sądzicie. Nara! Co tam, Piotrze, jeszcze?
Już jest dla widza przed promocją.
Pokaż. A, jak to wygląda. Nowości dla widza, promocje. No pięknie. Klikasz dla widza i co jest? I są te wędki.
I są wędeczki.
Ja cię sunę.
No. Mhm.
Więc jest tego 34 sztuki w tej chwili.
34 pozycje.
53, 54 na minutę.
No dobra, to my zaraz nagrywamy kolejny filmik już na jutro, jak to się mówi, no bo przecież nie wrzucimy dwóch na ten. A ty się zostaw gumki, zostaw gumki.
Zobacz, jaka ładna.
No.